Siema, witam was w czwartek, jutro mamy piątek i właśnie biorę się za pakowanie na przejażdżkę świnią do Torunia. Będzie to moja pierwsza podróż tym samochodem. Tak naprawdę pierwsza w ogóle porządna podróż na tor czymkolwiek. Także bus już jest tutaj przygotowany, opróżniony. Zostało teraz spakować wszystko, co potrzebne, czytaj poza oponami, narzędziami jakimiś podstawowymi i krzesłami. Nie wiem co, nie mam pojęcia. Pierwszy raz, pierwszy taki wypad. Zobaczymy, no jakby to będzie taka weryfikacja <laughs> moich przygotowań i tego, co zabiorę, co się w ogóle uda, czy coś się zepsuje, czy się nie zepsuje. Mam też masę części tutaj zamiennych. Biorę generalnie, generalnie biorę wszystko nad wyraz, żeby po prostu czegoś nie zabrakło. Zobaczymy, jak to będzie. Także co, ja się biorę za pakowanie opon najpierw. Gdzieś tam w międzyczasie będę wrzucał jakieś przebitki, no bo troszeczkę już jest późno, jest dwudziesta pierwsza. Jutro o szóstej rano chcemy już wyjechać. Także no czasu zostało mało, trzeba się wyspać, ogarnąć. Także biorę się za robotę i pakuję całe to stertowisko do busa. Yo! Jest pan zestresowany czy nie pierwszą podróżą na tor?
Nie.
Ani trochę?
Ani trochę.
A pojeździ pan dzisiaj, czy jeszcze nie wiadomo?
Pojeżdżę, pojeżdżę, pojeżdżę.
Czyli nie będę musiał pana przekonywać długo.
Jeżdżę do dwudziestej.
Do dwudziestej.
Przepraszam, do osiemnastej. O osiemnastej tor zamykają.
Dokładnie. Okej! Będzie dobrze. Ty, mamy obiektyw mokry mocno.
No dobra.
Ile?
Jako tak. Lej panie.
Tato, patrz ile jest, bo żebyście wiedzieli, ma zbiornik, on ma więcej.
Lej. czterdzieści. Odejmiemy.
A.
Matematyka.
A okej, ale jestem ciekaw ile ma, nie? Dalej rośnie.
Mało.
Nie wiem, czy zobaczymy.
O kurwa droga.
Ty już.
Po co zatruwa atmosferę?
Jak zatruwa, no a turbiny... Ty nie chłodzisz turbiny po trasie? A, widzisz, widzisz i to...
A aż tyle trzeba schłodzić czasu?
No, ja jechałem sto sześćdziesiąt. Jak się pani czuje przed pierwszą jazdą?
Ja jestem troszeczkę zestresowana, aczkolwiek podekscytowana.
Dobra, to jedziemy dalej.
Dzień doberek.
Co tam powiesz?
Jesteś... Powiem to, że jesteśmy już w Toruniu, zjeżdżamy z autostrady i mamy do celu piętnaście kilometrów na tor. Dziękuję. I jeszcze, jak będziecie zainteresowani, tylko zamknę szybę, pokażę wam w jakimś odcinku, jak w ogóle wyglądają koszta związane z taką wyprawą jednodniową, a są to bardzo duże koszta, bardzo. Sama autostrada w jedną stronę, jeden samochód trzydzieści złotych, samochód z przyczepą, bus, myślę, że wyjdzie z jakieś pięćdziesiąt złotych. Plus paliwo, plus wynajęcie toru, plus opony, plus paliwo do driftowozu. Generalnie robią się mega ogromne koszta, także zostawcie komentarz, jak będziecie zainteresowani.
O kurde, stresuję się.
Czemu?
No zobacz, jakie to jest duże.
No.
O ja.
Jesteśmy na miejscu.
Ale gruzol. Nawet ma napis gruz.
O, tu też jakieś gruzy.
Uuu.
Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy na tor. Jesteśmy już. Fiesta na miejscu. Teraz czekamy, jedzie tata z Dawidem. E, zaraz dojadą, po prostu ja troszkę szybciej pojechałem, żeby tutaj z panią w biurze porozmawiać, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Także zaraz przyjeżdżają chłopaki, rozpakowujemy maszynę, koła, cały sprzęt. No i zobaczymy, o co tu chodzi, jak tu się jeździ, jak ten tor wygląda. No nigdy na torze nie byłem, jaram się jak dziecko. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać, ale będzie grubo. Jak tam panowie dojechali?
No akurat ktoś dzwoni.
No a kto to?
Dojechali.
Chłop, chłopy są na miejscu.
Dojechali, dojechali.
Dobra, jak się pan czujesz po trasie z lawetą pierwszy raz? I jest dobrze, mówisz?
Elegancja Francja, Ameryka. Bardzo dobrze.
No sto, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt lecieliśmy tak mniej więcej, a sto dziewięćdziesiąt.
Ścisz, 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 do, na zero. W porywach.
Porywach, tak.
Dziewicze odpięcie, pierwszy raz na torze, znaczy no, nasz pierwszy, to zobaczymy, jak będzie. Teraz pokażemy wam cold start V osiem na przelocie. Dawid, do tyłu dawaj. Słuchajcie, jesteśmy po pierwszym spalonym komplecie opon, troszkę w takim dziwnym miejscu, nie wiem, co to jest, tu mamy linię startową. W każdym bądź razie sprawa wygląda tak, że jestem wow, w wielkim szoku. Powiem wam, że ten samochód ma ogromną moc, trakcji mi troszkę brakowało, bo założyłem opony śmietnikowe. To fakt, rozpadły się bardzo szybko, <laughs> ale grubo jest, jest grubo. Zaraz wam pokażę nagrania, bo generalnie nie jestem tutaj sam. Jestem z Dawidem, jestem z moją dziewczyną Olą, ale też jestem z tym panem. Patrzcie teraz, co się dzieje. Uwaga.
Także to jest mój tata Zbyszek, no i dzisiaj ma swoje pierwsze kroki w driftowozie, co też wam pokażę, mamy kamerkę w środku. No i co, przyjechaliśmy tak naprawdę pobawić się na torze, zobaczyć, z czym to się je, jak wygląda podróż, jak zachowuje się laweta, jak zmieniać koła. Nie no, żartuję, bo już w gruzie zmieniałem nie raz. Ale generalnie zobaczcie, jaka to jest otoczka. Pierwszy dzień na torze, uważam za rozpoczęty. Idziemy pojeździć. Jeszcze taka jedna anegdotka. Opony z gruza ani trochę nie nadają się do pięciusetkonnego auta. Nie ma to szans. Rozpadają się, jedno okrążenie, jest lipa. Dlatego założyliśmy nowe naleweczki. Dobra. Słuchajcie, zanim jeszcze zobaczycie moją jazdę, bo już jestem troszkę bardziej doświadczony przez te jednak zabawy z gruzami, pójdziemy sobie na środek.
Sorry, musiałem się wtrącić.
No to, to tata właśnie. Pójdziemy. Słuchajcie, ma pięćdziesiąt lat. pięćdziesiąt lat i zaczął właśnie dzisiaj przygodę. Pójdziemy sobie tam na taki łuczek i pokażemy wam, co on się nauczył w przeciągu godziny. Też po jednym komplecie opon jak na razie. Nigdy wcześniej nie driftował. Dawaj. Pokaż mnie to nagranie.
Widziałeś to?
Co jest?
Jak? <laughs> W szoku!
Jak? Jesteśmy w totalnym szoku.
Tak?
No.
Naprawdę. Żółwik, zajebiście.
Nieźle?
Wow.
O, ale, ale już czuję.
Ja widzę. Halo, halo, witam bardzo. Teraz czekam na powóz.
Zawodnik numer jeden.
Ja jestem numerem jeden.
Rękawiczki.
No to musisz podjechać. Gorące, nie?
Kacper, ja nie wysiadam.
No nie.
Czemu to tak piszczy?
Bo odpalam silnik. Dawaj, odpalaj. Przytrzymaj guzik czerwony, aż odpali. No.
Długo?
No trzymaj ci powiem kiedy. Boisz się?
Ja pierdolę, jaki to jest stres. Cała gorący.
Może pan opowie, co pan zrobił?
Muszę przeprosić po prostu. Leciusieńko coś się stało z paskiem, nie wiemy co.
A dlaczego?
Pasek się zerwał. No jechałem, chciałem zapiąć czwóreczkę i nawet zapiąłem.
<laughs> Dawid, nagrałeś to?
Nie wiem w sumie. Tak, tak nagrałem to! O, było blisko! Nagrałem to!
Ale nie wiem, nie wiemy co się stało.
No ale pasek się urwał, zawinął. Mamy tutaj jakieś tysiąc pięćset stopni, więc musimy czekać, aż się ostudzi. No i ten pan może coś wymieni w tym aucie, bo opon nawet jeszcze nie wymieniał.
Tak, spróbuję. Tak.
<laughs>
Dokładnie tak.
Od kiedy prezes wymienia opony?
Nie no.
O, ale fajnie błoto.
Słuchaj tato, zanim skończysz pakować gruza na lawetę, to, to trzeba przywitać i pożegnać.
Witajcie.
Kończymy jazdę dzisiaj. Ja zrobiłem z pięć kółek, niecały komplet opon. Ten pan,
Ja zrobiłem, no nie wiem ile kółek, ale no nie liczyłem, ale dwadzieścia.
jak nie więcej.
Jak nie więcej. Yy, wykończyłem jedne opony. Wykończyłem, delikatnie przyrysowałem jedną felgę. Leciusieńko zniszczyłem pasek, ale to nie moja wina. Szedłem po prostu, coś się wydarzyło, że pasek i ogólnie poza tym żadnych strat.
Żadnych strat. Ja nie pojeździłem za dużo, ale i tak było super. Pierwszy wypad zaliczony. Generalnie do udanych. Nic się nie stało poza urwanym paskiem. Także pakujemy się, bo czarne chmury na horyzoncie.
Tak.
Kowboj gotowy do akcji, lekko tu przybrudzony. I co? I wracamy do, do Gdańska, do, do, do Elbląga lecimy.
I było elegancko. I pozdrowionka.
Pozdrowionka, trzymajcie się, heja.
Co tam panienka niesie dobrego?
Jadę.
Gdzie pani jedzie?
A, jadę.
Ło, no już pani nie zatrąbi dzisiaj. Ło, no to już ani pani nie pojeździ, ani nie potrąbi. To się nie wytnie, to tak ma być. O, jeszcze znaczek B M W. Proszę.
To źle, że spadło? To dobrze.
Nie, nic się nie stało. Co pani sądzi o pierwszym przejeździe, który trwał nie za długo?
No ja zrobiłam dwa okrążenia. Znaczy zrobiłam to za dużo powiedziane, bo siedziałam obok.
Pokażemy ludziom, co?
Nie.
Ty, ale weź ty, bo musisz e, przeciągnąć auto.
<laughs>
Dobra, dobra, już, już mnie nie bij.